Cześć, nazywam się Paweł Duda i witaj na stronie agencji projektmarketing.pl. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci, w jaki sposób zainstalować narzędzie do zbierania leadów, do zbierania numerów telefonów od potencjalnych klientów. Jeżeli wejdziesz sobie na przykładową stronę internetową, na przykład puntovita.pl, to narzędziem do zbierania leadów jest właśnie tutaj ten telefon niebieski, który tutaj miga. Jeżeli potencjalny klient jest zainteresowany daną usługą, podaje swój telefon, klika przycisk połącz teraz i nastąpi bezpośrednie połączenie telefoniczne z właścicielem serwisu, a więc jest to bardzo dobre narzędzie, które pozwala szybko skontaktować się z potencjalnym klientem. Więc Ty jako właściciel strony internetowej powinieneś zainstalować sobie właśnie takie narzędzie i dzięki temu możesz zwiększyć ilość klientów na swojej stronie. A więc, żeby zainstalować sobie takie narzędzie do zbierania leadów, zainstaluj sobie narzędzie leadfinder.pl, kliknij załóż darmowe konto i tutaj podajesz adres swojej strony internetowej, gdzie chcesz uruchomić narzędzie do zbierania leadów telefonicznych. Projektmarketing.pl, przejdź dalej. Tutaj mamy informację, że musimy zainstalować kod javascriptowy. Przechodzimy dalej, za chwilę to zrobimy. Po kliknięciu w przycisk połącz teraz, leadfinder zadzwoni do Twojego konsultanta, a następnie oddzwoni do klienta, więc błyskawicznie działa właśnie kontakt z klientem. Przechodzimy dalej i tutaj wybierasz sobie kolor właśnie tego migającego telefonu. Strona Projekt Marketing ma pomarańczowe tło, więc skorzystamy z pomarańczowego koloru. I tutaj ustawimy pozycję przycisku po prawej stronie na dole, czyli właśnie w tym miejscu, gdzie sugeruje leadfinder. Włącz animację przycisku, to znaczy, że ten przycisk właśnie będzie tutaj animował i przechodzimy dalej. Teraz podaj swój numer telefonu konsultanta, czyli Ty jesteś właścicielem swojej strony internetowej, więc podaj numer swojego telefonu. Ja podaję taki numer i teraz bardzo ważne jest, abyś wstawił swoje zdjęcie i tutaj nie używaj jakichś awatarów, tylko załaduj swoje zdjęcie, aby ludzie widzieli, z kim rozmawiają. Jeżeli już wgrałeś swoje zdjęcie, to przejdź do następnego kroku. I tutaj bardzo ważne, abyś ustawił określ dni przyjmowania połączeń, czy 5 dni w tygodniu, czy 6 dni w tygodniu, a niedziela wolna. Ja tutaj ustawię 6 dni w tygodniu, niedziela wolna i w jakich godzinach można zadzwonić.
Można zadzwonić w godzinach od 7 godziny do godziny 21. I pomiędzy właśnie tymi godzinami od poniedziałku do soboty użytkownicy będą mogli bezpośrednio do mnie zadzwonić w 24 sekundy. Ale jeżeli ktoś wejdzie na moją stronę o godzinie 22 i zostawi swój telefon, to wówczas ja ten telefon będę miał dostępny w bazie Leadfindera. Teraz przechodzę dalej. Podaj swój adres mailowy edudamarek@gmail.com. Akceptujemy regulamin i przechodzimy dalej. Zobacz, teraz mamy zainstalować właśnie narzędzie leadfinder na swoją stronę internetową, a więc skopiuj ten cały kod, Ctrl A, kopiuj i musimy wkleić ten kod przed domykającym tagiem body, czyli ja mam stronę zainstalowaną na WordPressie. Aby znaleźć tag body, muszę przejść do zakładki Wygląd edytor i zedytować mój szablon i domykający tag body znajduje się w pliku footer PHP i szukamy teraz domykającego tagu body. Widzisz, mamy tutaj domykający tag body i wklejamy ten kod odpowiedzialny za Leadfindera. I teraz kliknij przycisk zaktualizuj i odśwież swoją stronę internetową i zobacz, mamy już zainstalowany leadfinder i od tego momentu ludzie już mogą do mnie zadzwonić bezpośrednio i połączyć się ze mną w 24 sekundy w celu omówienia oferty, zapytania o produkty, nawiązania współpracy. A więc jak działa narzędzie do zbierania leadów? Zobacz, tutaj po prawej stronie bądź po lewej stronie możesz sobie właśnie zainstalować to narzędzie, widzisz? I tak właśnie wygląda pop-up, który zbiera telefony. Jeżeli ktoś kliknie tutaj na telefon lub chce opuścić stronę internetową, wówczas właśnie taki pop-up się wyświetla. I zobacz, tutaj ludzie mogą bezpośrednio do Ciebie zadzwonić. I zobacz, teraz potencjalny klient może się skontaktować z Tobą jako właścicielem strony internetowej w 24 sekundy, a więc jest to bardzo dobre narzędzie, ponieważ ludziom często nie chce się wypełniać formularzy kontaktowych, a takie szybkie narzędzie do połączenia jest bardzo wygodne, bardzo szybkie i bardzo przydatne. Dlatego teraz załóżmy, że jestem potencjalnym klientem i chcę połączyć się z numerem, który tutaj właśnie podałem. Ja tutaj podam inny numer telefonu i kliknę przycisk połącz teraz. Widzisz? W tym momencie trwa łączenie z konsultantem na mój drugi numer telefonu. Słyszysz? W tym momencie nastąpiło połączenie W tym momencie dzwoni do mnie właśnie numer telefonu, który podałem w Leadfinderze, czyli to jest właśnie ten klient, który teraz do mnie zadzwonił, widzisz? A więc tak właśnie działa narzędzie leadfinder, czyli jak widzisz, tutaj, jeżeli podasz właśnie swój numer telefonu, jeżeli tutaj klient poda swój numer telefonu i kliknie przycisk połącz teraz, to tak naprawdę połączenie zostanie nawiązane bezpośrednio z Twoim telefonem, czyli z telefonem właściciela strony internetowej. Czyli będziesz mógł bezpośrednio porozmawiać z potencjalnym klientem. A więc tak właśnie działa narzędzie leadfinder. Jeżeli ktoś zadzwoni do Ciebie w godzinach, gdy będziesz poza biurem, wówczas ten telefon zostanie zapisany w bazie danych. Zobacz, tutaj mamy link aktywacyjny. Wypełniamy dane, wypełniamy telefon, zapisujemy zmiany i zobacz, mamy w tym momencie stan jeszcze 9 darmowych połączeń. Oczywiście możesz sobie doładować konto, wybierając wybrane pakiety, 50 połączeń za 94 zł, 150 połączeń za 284 zł lub pakiet Enterprise. I zobacz, tutaj mamy także zakładkę połączenia. I widzisz, tutaj mamy także numery klientów. Jeżeli chcesz, możesz do nich zadzwonić. Jak widzisz, tutaj konsultant nie odebrał. Ważne, że masz bazę telefonów. Baza leadów jest bardzo przydatna, ponieważ w każdym momencie możesz zadzwonić do tego klienta i zaoferować mu kolejne usługi i dodatkowe produkty. Ok, mam nadzieję, że teraz już wiesz, jak działa narzędzie leadfinder. Jeżeli chcesz, możemy zainstalować takie narzędzie na Twojej stronie internetowej.